Cześć, nazywam się Małgorzata Bukowska, biorę udział w konkursie Kamili Rowińskiej z Rowińską po sukces i zapraszam Cię do zapoznania się z moją historią. Jestem osobą aktywną, energiczną, prywatnie jestem mamą dwójki dzieci, żoną, pracownikiem, przedsiębiorcą. Z wykształcenia jestem architektem krajobrazu i posiadam uprawnienia inspektora do spraw terenów zieleni. Prowadzę pracownię projektową, w której kreuję przestrzenie, daję wartość w postaci fachowej i rzetelnej wiedzy. Kocham to, co robię i w branży zieleni jestem praktycznie od zawsze. Przywiązuję wagę do tego, żeby zieleń była pełnoprawnym uczestnikiem w kompozycji i wartość przyrodnicza jest dla mnie mega, mega ważna. Z Kamilą swoją przygodę zaczęłam w roku dwa tysiące osiemnastym i w kwietniu zapisałam się na szkolenie Kobieta Niezależna, które odbyło się w Warszawie. Na tym szkoleniu utwierdziłam się w przekonaniu, żeby inwestować i zwiększać swoje kompetencje. Ogromne wrażenie zrobiło na mnie wystąpienie Edyty Kurek i przesłanie, żeby działać, testować, nie czekać. Zachęciło mnie to do pojawienia się na kolejnym szkoleniu w maju w Warszawie, siedem złotych zasad zarządzania sobą w czasie. I to szkolenie naprawdę zmieniło moją perspektywę patrzenia na, na wiele spraw. Znacznie poszerzyło moje pudełko komfortu. Bardzo przemówiło do mnie ćwiczenie z linią życia, by patrzeć na życie projektami i na wydarzenia z dłuższej, z dłuższej perspektywy, by planować określone korzyści i osiągnięcia. Po prostu maksyma boję się, ale działam. Pomału również staje się moim nawykiem. Kolejnym szkoleniem, w jakim uczestniczyłam w ramach pakietu R B C Master Business Training, było szkolenie Asertywny Rodzic, Partner, Manager. Z perspektywy czasu widzę teraz efekty i rezultaty w ten sposób, że jakość mojej relacji i mojego życia zmieniła się i to bardzo. I to w otoczeniu najbliższym, jak i dalszym. To, że ja zmieniłam sposób komunikowania się z otoczeniem, ono również y, inaczej po prostu odpowiada na moje komunikaty. Także bardzo polecam y, to szkolenie Asertywny Rodzic, Partner, Manager, y, zwłaszcza z partnerem. Rok dwa tysiące dziewiętnasty zakończyłam uczestnictwem w szkoleniu Mistrz Sprzedaży.
I to dla mnie w ogóle było szkolenie petarda, totalne przełamanie swoich barier, swoich przekonań i w ogóle już poszerzenie swojego pudełka komfortu. To szkolenie pokazało mi konkretne narzędzia do zastosowania w mojej działalności. To szkolenie pozostawiło u mnie przekonanie, że nie ma rzeczy niemożliwych. Tak naprawdę bariery są w mojej świadomości i czasami w mojej kondycji fizycznej. Jeżeli ja wyznaczę sobie ten cel, to jestem w stanie go osiągnąć. Także polecam naprawdę szkolenie Mistrz Sprzedaży. Warto, mega petarda. Co w moim życiu się zmieniło? Przede wszystkim ja się zmieniłam, a za tym jakość mojego życia uległa zmianie. Sposób, w jaki komunikuję się z otoczeniem, który jest bardziej asertywny. Mam więcej energii w sobie, co sprawia, że chce mi się chcieć. Jestem bardziej zdecydowana i konkretna w działaniu. Świadomie wyznaczam sobie cele. Mam nawyki korzystne dla mnie, czyli poranne afirmacje. Dbam o zdrowie, uprawiam więcej sportu, zwłaszcza na świeżym powietrzu, również z moimi dziećmi i przede wszystkim z moimi dziećmi. I tutaj to również zawdzięczam dla Mateusza Lewandowskiego, pozdrowienia, którego również poznałam w społeczności R B C. Dodatkową wartością jest społeczność R B C. Ludzie zmotywowani, fantastyczni, wartościowi, którzy, którzy motywują i wspierają się wzajemnie do działania, poszukują, poszukują tego samego co ja i stawiają na rozwój. To jest naprawdę nieoceniona wartość. Jakie są cele na rok dwa tysiące dwudziesty? Przede wszystkim, przede wszystkim zmienić rozwój w nawyk i, i podążać dalej w tym kierunku. Konsekwentnie wypełniać dziennik coachingowy i każdy tydzień zaczynać od wytyczania H S S i trzech najważniejszych i najbardziej istotnych rzeczy do zrobienia. I przede wszystkim działanie, działanie i jeszcze raz działanie. Także mam nadzieję, że moja historia zainspiruje Ciebie do podjęcia odpowiednich działań, bo pamiętaj, że życie masz tylko jedno i jest ono w Twoich rękach. Także zaufaj swojemu głosowi, swojej intuicji i po prostu działaj. Dziękuję.